Powiem ci tak, idąc śladem programu, po jednej. W każdej konkurencji.
Po jednej.
Po jednej.
A, widzisz, nie, bo ty źle teraz to wszystko rozumujesz. To już jest poniedziałek, godzina około 20:30. Turbo Kozak Extra Level, czyli chciałbyś jedną trafić po prostu tutaj.
No mówię, no. No tak jak w programie.
To jest słaby wynik.
Nie.
I gdybyś trafił jedną, gdybyś trafił tutaj jedną piłkę w bramkę,
Każda konkurencja po jednej. No. Tak.
to będziesz najgorszy w historii tego programu.
I o to chodzi.
Aha.
Znaczy nie, żeby mi na tym specjalnie zależało, ale a nuż nie krzyczeć.
Brawo! A wiesz, jak wtedy Gabor będzie zadowolony? Że wreszcie...
Co to jest?
Kto to jest? Tamten.
A, że co?
Że wreszcie obroni 9 piłek, chociaż nie wiadomo czy 9, może 7-8, bo nie sądzę, żeby 10 szło w światło bramki.
Znaczy,
Drugi Sebastianie, poczekaj, aktor cały czas mówi, daj 10 piłek, 30 sekund,
nie mówię nic, ja tutaj piłkę kopię.
Przestańcie gadać, zacznijcie strzelać.
30 sekund.
wiele uciech, wiele atrakcji. Poszedł! Tu trzeba robić to szybko! Raz! Szybko! Dwa! Brawo!
O nie!
Patrz, to wszystko prawie wpada! To jest niewiarygodne!
O! To jeszcze gorzej niż nie kręć, że strzelisz, człowieku.
Grzegorz! Albo inaczej, jaki Grzegorz? No Sebastian, brawo, tego po wczorajszym występie nikt się nie spodziewał, nikt tego nie oczekiwał. Grzegorz, co się stało?
No i troszkę inaczej spodziewałem się, że będzie uderzał.
Sebastian, boli cię noga? Twarde piłki, co?
Zmęczyłem się.
No brawo, Sebastian, naprawdę nikt się tego nie spodziewał. Chyba 5 bądź 6 wpadło, to jest w ogóle, wiesz.
Tak, tak, tak. Więc odnieś.
Ty jesteś prawie od dzisiaj porównywany do Mączyńskiego, Krzysztofa.
Trochę mniej meczów w kadrze, ale...
Niech ci, co grają w piłkę, niech grają w piłkę.
A niech ci, co nie umieją grać, niech nie grają.
Dokładnie, niech grają w piłkę.
Więc to, proszę Państwa, ostatni występ tego oto człowieka z piłkami. Dziękujemy Ci.
Ale to jest dobre motto. Niech ci, co grają w piłkę, niech grają w piłkę, a ci, co nie grają w piłkę, niech nie grają w piłkę.
I tym optymistycznym akcentem.